Opowiadania personalizowane. Co to takiego? To bajka o Twoim dziecku. Twoja pociecha staje się bohaterem całej historii. Wymienione są jego cechy wyglądu i charakteru. Może pojawić się rodzeństwo, przyjaciel lub inne bliskie osoby. Albo ulubieni zwierzęcy przyjaciele. Miejsce opowiadania jest powiązane z pasją dziecka. Świat dinozaurów, kraina magii z wróżkami i jednorożcami, odległy kosmos. Opowieści z fantazją to ulubiony gatunek dzieci, a jeśli jeszcze są ich bohaterami, usłyszysz radosne stwierdzenie: ta bajka jest o mnie. Jak zamawiać? Skontaktuj się mailowo, a otrzymasz formularz i ofertę. Zapraszam!